Polak w Polsce gospodarzem. Nazwa fundacji wywołała u radnego Polski 2050 poważny incydent kałowy. No bo jakże to tak? Polak?
Jest duże logo tej fundacji Polak w Polsce gospodarzem.
Witam Was, jako że rzecz dzieje się na polskiej prowincji, gdzie ludzie trzeźwo patrzą na świat, no i przede wszystkim nie są bieda kosmopolitami z kompleksem Zachodu, to i Oskarek od Hołowni został szybko wyjaśniony, więc w zasadzie komentarz jest zbędny.
Polak w Polsce gospodarzem to jest niewłaściwa nazwa?
Właśnie, to jest.
A kto ma być gospodarzem?
Jeżeli radny mówi, że hasło Polak w Polsce gospodarzem, to jak powinno być? Chińczyk w Polsce gospodarzem i my nie reagujemy na to?
Absurdalna sytuacja. Podczas sesji Rady Miasta jakaś urzędniczyna opowiada, że jej się nazwa firmy bądź fundacji nie podoba. Na szczęście szybko została doprowadzona przez kolegów i koleżanki do pionu. Jednak ta sytuacja ma drugie dno. To nie jest tak, że chłop zobaczył plakat i się nagle uruchomił. I kiedy je razem odkryjemy, sami przyznacie, że dla skrajnej lewicy, do której ekipa Hołowni się zalicza, ale od początku radny Tomasz Kubiak znalazł niepokojący plakat.
To normalne.
Chciałem się zapytać, czy wyrażała Pani zgodę na odbywanie się zajęć w Państwa stołówce szkolnej Fundacji Polak w Polsce Gospodarzem? Zajęcia dla dzieci z klas 1-3, zajęcia rytmiczne, zumba dla dzieci. One miały, już pojawił się plakat w przestrzeni publicznej, który rozpowszechniają jakby nauczycielki z Pani szkoły, które zapraszały 21 października na pierwsze zajęcia w stołówce. Zajęcia odpłatne o godzinie 13:45 w poniedziałki, 99 zł miesięcznie i jest duże, duże logo tej fundacji Polak w Polsce Gospodarzem. No, osobiście wydaje mi się, że w klasach 1-3 dla takich dzieci, które chłoną wszystko jak gąbka, taka nazwa fundacji wydaje mi się trochę niewłaściwa i niestosowna.
Czyli nie chodzi o zajęcia jako takie, no bo zumba to są wygibasy połączone z układami tanecznymi, ale o nazwę organizatora. Dzieci zostałyby zdemoralizowane w jakiś sposób, gdyby zaczęły ją analizować, gdyby zaczęły rozkminiać, no jak to, to Polak mógłby być gospodarzem. Okej, ale skoro przedstawiciel Polski 2050 tak dba o dobrostan naszych dzieci, no to co z japońskim producentem żarówek Osram? Czy Trzecia Droga przypadkiem nie powinna bronić naszych dzieci przed demoralizacją w marketach budowlanych? Przecież te bezeceństwa są reklamowane w prasie, telewizji, w internecie.
Więcej, są wciskane nam w gazetkach <laughs> do skrzynek pocztowych i rzucane pod drzwi.
I to jest niebezpieczne, i to jest ryzykowne.
No dobrze, ale co takiego niebezpiecznego jest w przekazie, że Polak jest w Polsce gospodarzem?
Różnica między Polak mały a Polak w Polsce gospodarzem. Co takie dziecko z klasy 1-3 wynosi z czegoś takiego? Czyli jak będzie kolega innej narodowości w klasie, to znaczy to ja jestem tutaj gospodarzem, taki przekaz.
Argument dość naciągany i infantylny, ponieważ nawet dzieci wiedzą, że gospodarzem jest z zasady osoba dorosła. Ale pójdźmy tym tokiem rozumowania i przyjmijmy, że dzieci w Brzegu, oglądając te plakaty, na tyle by się zradykalizowały, że wysyłałyby tego typu komunikaty w kierunku dzieci, na przykład tych relokowanych w ramach paktu migracyjnego. Ja przypominam, start już za 2 lata, w końcu wszyscy będziemy mogli zacząć pomagać. Czyli Polak nie powinien mówić, że jest gospodarzem, żeby migrantom nie było przykro. W takim razie jak powinniśmy się zachować, prawda? No i tutaj z pomocą przychodzą nauki guru formacji, do której należy radny Tomasz.
Są tu też z nami nasi goście, którzy przebyli drugą drogę od swoich domów, ze swoich domów i znaleźli schronienie, gościnę na naszej ziemi. Chcę, żeby czuli, że to jest też ich dom.
Rozbierzmy więc te złote myśli na czynniki pierwsze. Gość ma się czuć, że to jest jego dom. Dlatego tak problematyczne jest wspominanie o tym, że jest już jakiś gospodarz. No bo skoro ktoś ma się czuć, że to jest jego dom, to ma się czuć jako gospodarz, a że to kompletnie nie ma sensu, więc lepiej w ogóle odpuścić sobie temat gospodarza.
Dość.
Oczywiście to jest tylko ideologia, to są założenia lewicowej międzynarodówki, które każdy z Was kojarzy, ale mamy także do czynienia z typowo polskim pierwiastkiem. Nazwa fundacji była mi skądś znana, kojarzyłem ten zwrot, chociaż nie wiedziałem skąd. Dlatego też zacząłem szukać informacji w sieci, no i tak wyszło, przypomniało mi się, że fundacja organizuje od kilku lat Marsze Niepodległości we Wrocławiu. Szef fundacji Robert Piskorski mocno współpracuje z Jackiem Międlarem. Na początku myślałem, że to jest tylko zbieżność nazw, ale okazuje się, że to jest ta sama fundacja. Marsze Niepodległości i Zumba. Na stronie fundacji znalazłem pismo w sprawie interpelacji radnego Kubiaka. To nie chodzi o programowanie dzieci jakąkolwiek ideologią, zwykłe zajęcia rytmiczno-taneczne albo wokalno-instrumentalne.
A co do tego drugiego dna, o którym wspominałem, do tego typowo polskiego pierwiastka, otóż wielkimi krokami zbliża się Narodowe Święto Niepodległości i lewica dostaje kociokwiku, tak jak przed świętami Wielkiej Nocy, przed świętami Bożego Narodzenia czy Wszystkich Świętych. Znicze dymią, karpie cierpią, nadźgani katolicy zataczają się na pasterce. Skąd my to znamy? Więc nie dziwota, że i radnemu Kubiakowi te negatywne wibracje się udzieliły i zaczął szukać nacjonalizmu w lekcjach zumby.
Chciałem się zapytać, czy wyrażała Pani zgodę na odbywanie się zajęć w Państwa stołówce szkolnej Fundacji Polak w Polsce Gospodarzem? Zajęcia dla dzieci z klas 1-3, zajęcia rytmiczne, zumba dla dzieci. One miały, już pojawił się plakat w przestrzeni publicznej, który rozpowszechniają jakby nauczycielki z Pani szkoły, które zapraszały 21 października na pierwsze zajęcia w stołówce. Zajęcia odpłatne o godzinie 13:45 w poniedziałki, 99 zł miesięcznie i jest duże, duże logo tej fundacji Polak w Polsce Gospodarzem. No osobiście wydaje mi się, że w klasach 1-3 dla takich dzieci, które chłoną wszystko jak gąbka, taka nazwa fundacji wydaje mi się trochę niewłaściwa i niestosowna.
Czy Polak w Polsce gospodarzem to jest niewłaściwa nazwa?
No i to tyle ode mnie i to tyle na teraz. Jeżeli wam mało, zapraszam was na zakładkę wideo. Wejdźcie, sprawdźcie, może was coś ominęło, może was coś zainteresuje. Odsyłam na kanał z giereczkami i dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, wspierają mnie. A pamiętajcie, realnym wsparciem jesteście wy wszyscy. Co do nowego formatu filmów, o którym tak mówiłem, a teraz jest cisza. To są prace zakulisowe. Fakt jest kilkudniowa obsuwa, ponieważ, no jak wiecie, zachorowałem na grypsko czy innego covida, więc no, ledwo, ledwo, ledwo tutaj stoję, tyle wam powiem. Jeszcze musiałem dzisiaj pojechać do rodziców pomóc. Przyjechałem, położyłem się, na szczęście leki mnie na parę godzin przywróciły do życia, więc nie mam czasu dopinać szczegółów, ale nie martwcie się, to jest projekt, po którym bardzo dużo sobie obiecuję, no i mam nadzieję, że będziemy z niego dumni, że w końcu uda się przebić tę niewidzialną bańkę informacyjną. Życzę tego wam, sobie, miłego dnia, miłego wieczoru.